Łapuś. No nie da się po prostu. Jeśli masz rozmiar stanika między sześćdziesiąt pięć B a siedemdziesiąt pięć D, ten film jest właśnie dla Ciebie. Cześć, ja nazywam się Ewa, pracowałam jako brafiterka i podpowiem Ci, jaki strój kąpielowy wybrać w tym sezonie. Zapraszam Cię na przegląd stroi kąpielowych z marki Esotiq lato dwa tysiące dwudziesty piąty na mniejszy i średni biust. Przeglądając stronę Esotiqa wybrałam takie stroje kąpielowe, które według mnie fajnie będą wyglądały na mniejszym i średnim biuście. Starałam się wybierać różne kolory, różne modele, żeby każdej z Was coś yy, przypadło do gustu. No i co? Zaczynamy mierzyć. Jestem już w pierwszej propozycji i od razu wspomnę, że bardziej będę skupiała się na górze strojów kąpielowych, aniżeli na majtkach. Chociaż w tym wypadku muszę dać dużego plusa, dlatego że te majtki od stroju mają regulowane tutaj paseczki, także można sobie rozmiar dostosowywać do siebie. I jeszcze jedna uwaga, każde majtki od stroju będę mierzyła na swoją bezszwową bieliznę. Ta góra od stroju, też od razu zwrócę uwagę, jest na mnie lekko za mała. Tutaj od boku nie powinno być takiego odcięcia, takiej bułeczki, powinno być bardziej zabudowana ta góra. Chociaż muszę wspomnieć, że stanik naprawdę mi się podoba. Jest naprawdę ładny ten krój, taki bardziej podnoszący do góry. Mamy bardzo ładne detale w postaci ramionczek w perełki, chociaż te klasyczne również są dostępne. Stanik ma lekki push-up, nie jest jakiś duży, nie jest to super push-up, jest to po prostu lekka wbudowana gąbka. Jest to kolekcja Marceliny Zawadzkiej i jest to model Pearl.
Model tego stanika, jak i wizualne jego aspekty oceniam jak najbardziej na plus.
Kolejna propozycja, muszę przyznać, że nie jest w moim ulubionym kolorze, chociaż tak jak wspomniałam, ja wolę zwracać uwagę na sam model, aniżeli aspekty wizualne. Model z kolei prezentuje się bardzo dobrze, ładnie podkreśla biust, nawet ten mniejszy. Ten model również ma push-up, wbudowaną gąbeczkę. Z tyłu prezentuje się w ten sposób, jest to takie zapięcie na taki plasticzek, jest regulowany obwód. Jeżeli chodzi o majtki, to nie są one do kompletu, ponieważ nie zamówiłam. Są to majtki od kolejnego stanika, który zaraz Wam pokażę. Teraz prezentuję się Wam w modelu stanika do tych właśnie majtek i jest to stanik Super Push-Up, czyli ma podwójną gąbkę wbudowaną, nie ma wyjmowanych wkładek, tylko wbudowany push-up. I tak, jeżeli zależy Wam na takim efekcie wizualnym od boku, że ten biust będzie wyglądał od boku na duży, to jak najbardziej polecam ten model. Mm, aczkolwiek moim zdaniem ten poprzedni miał lepszy efekt wizualny od przodu. Jeżeli chodzi o kolor, porównywalny z tamtym, chociaż miska jest taka bardziej, materiał w sumie jest taki bardziej mieniący się. Dodatkowo fajne sznureczki, fajny detal. E, nie wiem, czy można je odwiązać, chyba można. Nie konieczność, a opcja. Jeżeli jesteście fankami strojów jednoczęściowych, to ta propozycja powinna Wam się sprawdzić, ale wyjątek.
Jeżeli, tak jak ja, macie na przykład metr siedemdziesiąt, nosicie na co dzień rozmiar S mniej więcej, to musicie brać M z tego, dlatego że ja tu czuję, że wszystko mnie ciągnie, ciągnie mnie w dół. Ten strój jest po prostu na mnie za krótki. Ja jestem za wysoka co do tego stroju i czuję, że mam miseczki na pograniczu. Jeżeli natomiast jesteście niższe, jak najbardziej e, S powinna być dla Was ok. Ciężko mi jest dobrze ocenić ten strój, dlatego że jak rozmiar jest zły, tym bardziej w przypadku stroju jednoczęściowego, to wszystko będzie wyglądać źle. No te miseczki nie prezentują się na tą chwilę najlepiej, biust jest taki zgnieciony, spłaszczony, e, wystają takie bułeczki, choć model miski wydaje się być bardzo atrakcyjny. E, chyba kiedyś już miałam z nią styczność. Myślę, że z tymi tutaj paseczkami również by było można coś pokombinować, można by było je e, na krzyż sobie zawiązać, więc to też jest ciekawa opcja. E, tył stanika, e, tak jak wszystkie, e, mamy tutaj regulację w obwodzie, także z tym nie będzie problemu.
I dodam jeszcze, że jest to model bez fiszbin. Mimo tego bardzo dobrze trzyma.
I przechodzimy do takiego klasyka, jeśli chodzi o krój. Są to klasyczne trójkątne miseczki, które mają wyjmowane wkładki. Obwód z tyłu również, tak jak w przypadku każdego dotychczasowego stanika, jest regulowany. Kolor i połączenie w ogóle kolorystyczne według mnie to jest na lato coś świetnego, tym bardziej do opalenizny. Jeżeli chodzi o majtki, muszę od razu Wam zaznaczyć, że są one dość małe, materiał jest bardzo mało rozciągliwy, ta gumka jest taka mocna, na pewno bym wzięła M-kę, bo wzięłam sobie S-kę i się czuję bardzo skąpo i bardzo ściśnięta, wszystko tutaj jest odznaczone. Ale przejdźmy do stanika. Jeżeli chodzi o stanik, nie mam tutaj zastrzeżeń, jest to taki klasyk, bardzo ładnie w ogóle zbiera od pachy. Tutaj to trzeba zaznaczyć, że on tutaj może jest bardziej otwarty na dekolcie, ale faktycznie od tej pachy wszystko jest ładnie zebrane i podtrzymane. Teoretycznie rozmiar większy byłby według mnie trochę lepszy, więc też zwróćcie na to uwagę, że skoro są wkładki, możecie sobie wziąć na spokojnie rozmiar więcej i będziecie miały po prostu troszkę mniejszy ten dekolt. Kolejna propozycja to bardzo ciekawy kolor przede wszystkim, to się rzuca w oczy. Nie jest to klasyczny czerwony, ma taką jakby metaliczną poświatę. Model stanika jest ten sam, co w przypadku jednoczęściowego stroju. Ładnie bardzo zbiera, to jest na pewno, pomimo tego, że nie ma tutaj pod spodem fiszbiny. Jest lekkie usztywnienie, ale nie ma fiszbiny. Ma też lekką gąbeczkę, lekki push-up, a ma wstawione właśnie takie panele boczne tutaj.
Dzięki czemu ten biust idzie nam ładnie do środka. Jeżeli chodzi o dół, majtki są jedne z niższych, które dzisiaj przymierzałam. Można je sobie tutaj regulować wiązaniem, ale stan jest faktycznie niski. Jeżeli chodzi o materiał, jest już dużo bardziej rozciągliwy niż w przypadku e, przykładowo tych pomarańczowych majtek. Kolejny strój ma formę, można by powiedzieć, że topu. Jest tutaj wiązany, ma bardzo fajne detale, połączenie białego z błękitem to w ogóle dla mnie jest sztos kolorystyczny. Jeżeli chodzi o stanik, nie, nie uwydatnia on biustu, wiadomo, nie jest to stanik z push-upem, ma jedynie wyjmowane wkładki, więc od boku e, bym powiedziała, że nawet spłaszcza. E, według mnie, jakbym miała większy rozmiar, też by to wyglądało lepiej, dlatego że już tu od boku widać, że e, no, robią się takie bułeczki, nie powinno tego być. Jeżeli wolicie, dziewczyny, naturalne efekty, to jak najbardziej ten stanik nie dość, że jest wygodny, to jest bardzo ładny. Jeżeli chodzi o majtki, są również one z tych niższych. Wzięłabym też rozmiar większy, jeżeli lubicie po prostu wyższy stan. I ostatnią propozycją w tym filmie jest taki strój w kolaboracji z Ewą Chodakowską. I szczerze muszę powiedzieć, że czuć, że to jest wersja taka bardziej sportowa. Nie czuję tu w ogóle podtrzymania, chociaż przy mniejszym czy średnim biuście może nie jest to aż tak ważne, choć z drugiej strony czuję się, jakbym nie miała stanika i trochę mi jest w tym niekomfortowo. Tutaj akurat wzięłam rozmiar M i majtek, i góry, więc może to też dlatego, że rozmiar jest większy i czuję większą swobodę. Strój nie robi na mnie jakiegoś wrażenia, nie robi też efektu wizualnie, bo nie ma push-upu, nie ma, ma tylko wyjmowane wkładki, choć jest dużo bardziej moim zdaniem taki e, bezefektowny w porównaniu do tego poprzedniego. E, majtki są z takim, no, nis, w stronę niższego stanu. Tył mamy wiązany, więc tu jest e, jedyna taka różnica. Szczerze, najmniej mi się podoba, nie wiem co o nim powiedzieć, na pewno nie robi efektu wizualnego na biuście. Kolorystyka jest klasyczna, biały z czarnym, więc myślę, że może być dość uniwersalny. Jeśli macie ochotę zobaczyć ten sam model stanika zbierającego w dwóch różnych kolorach i w dwóch różnych rozmiarach, to zapraszam Was do najnowszego shortsa. Jeżeli chciałybyście zobaczyć przegląd stroi kąpielowych z innych sklepów, to również dajcie znać w komentarzu. Podsumowując ten odcinek, Esotiq moim zdaniem wypada bardzo dobrze. Ma różnorodny wybór różnych modeli strojów, różnych kolorów, także to na ogromny plus. Myślę, że każda dziewczyna z mniejszym czy średnim biustem znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chodzi o większe biusty, niestety nie mogę się wypowiedzieć. Dajcie znać, który z tych strojów najbardziej przypadł Wam do gustu, bo mi kolorystycznie ten pomarańczowo-różowy oraz niebiesko-biały. A jeżeli chodzi o model, to jedne z tych pierwszych, albo ten biały z perełkami, albo Ten fioletowy. Jeżeli chodzi o wygodę z kolei, to e, wygrywa ten taki topikowy, biało-niebieski i myślę, że też wizualnie do mnie bardzo pasował. I jeszcze raz przypominam, dajcie znać, który strój według Was najlepiej się prezentuje, który Wy byście wybrały.
Dziewczyny, jeśli nie wiecie, jak dobrać stanik, a interesuje Was tego typu temat, to chętnie nagram też taki odcinek, jak prawidłowo powinien wyglądać biust w biustonoszu i jak go fajnie dobrać.
Jeśli ten film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz zasubskrybuj. Daj również znać, czy interesuje Cię większa ilość tego typu treści. I bardzo dziękuję za oglądanie. Cześć!